Ręce pana rektora chciałbym złożyć wielkie gratulacje za ten przepiękny obiekt. Ja jestem pod wielkim wrażeniem tej hali i całego tego obiektu. Naprawdę nie było jeszcze takiego obiektu w Polsce. Cieszę się, że powstał, cieszę się, że lekka atletyka ma kolejny świetny obiekt, na którym będzie mogła się rozwijać tutaj na Podkarpaciu. A ten mariaż nauki i sportu wyjdzie z korzyścią dla wszystkich, i dla uniwersytetu, i dla sportowców, bo takie są trendy światowe, żeby przy takich wspaniałych obiektach powstawały centra badawcze, które, które będą służyć i naukowcom, i sportowcom. Z tej obopólnej współpracy naprawdę wyjdą świetne wyniki, świetne publikacje, a tutaj już niedługo możemy się spodziewać naprawdę dużych imprez lekkoatletycznych i największych gwiazd polskiej lekkiej atletyki, które na pewno tutaj do Rzeszowa zawitają i będą cieszyć się tym wspaniałym obiektem i na tym obiekcie będą padać wspaniałe rezultaty, bo jest naprawdę piękny. Ja mogę tylko żałować, że jako emeryt sportowy e, właśnie na tej emeryturze <laughs> mogę, mogę takie obiekty zwiedzać, a nie się na nich, e, a nie na nich walczyć. Także jeszcze raz wielkie gratulacje dla całego Uniwersytetu Rzeszowskiego, że tak wspaniały obiekt powstał i już mam nadzieję w kolejnym sezonie halowym tutaj, tutaj będziemy się cieszyć emocjami sportowymi.